Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym niekulturalnym przeglądzie prasy.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj będzie bardziej kolorowo, bardziej na luzie.
No tak, doszliśmy do wniosku, zresztą już pewnie o tym, o tym wiecie, że co drugi tydzień będziemy mówić o sprawach bardziej lifestyle'owych, o showbizie, który jest oczywiście nam bliski, o kulturze troszkę mniej wysokiej, ale też o właśnie, która, która, że tak powiem, podpasuje każdemu.
Szeroko pojętej.
Zresztą sami o to Państwo prosili, żeby takie tematy wrzucać. Nie chcecie kupować każdej gazety. My po to jesteśmy, żebyście zaoszczędzili w portfelu te kilka złotych i nie musieli kupować wszystkich gazet naraz. A propos kupować.
No właśnie.
Każdy z tych numerów kosztuje mniej niż dwa złote, ponieważ na więcej nas nie stać, więc tutaj apel. Jeśli jakiś kiosk ruchu, salonik prasowy chciałby się włączyć w nasz przegląd prasy i nas troszkę wesprzeć jakimiś numerami, nie będziemy mieli nic przeciwko.
Rynek dwa jeden, Lubartów, pamiętajcie.
Tak. Tutaj możecie liczyć na reklamę, wsparcie i w ogóle. Dobra.
Czyli może zaczniemy od bardziej lokalnie, od Lubartowiaka.
Tak, jeśli chodzi o sprawy lokalne, o tym najlepiej pisze oczywiście Lubartowiak. Gazeta jest oczywiście bezpłatna, dostępna w wielu miejscach, nie tylko w Państwa skrzynkach pocztowych, także tutaj u nas w siedzibie, a także w sklepach. O czym mówimy? Lubartowiak pisze o najważniejszych rzeczach dla mieszkańców, jakimi są inwestycje, remonty, nowe budowle. Redakcja Lubartowiaka poświęca temu dwie, dwie całe strony i fajnie właśnie o tym trzeba mówić. Zresztą tutaj mieszkańcy opowiadają o tych remontach i naprawdę się z nich cieszą. To są właśnie priorytety i na pierwszej stronie jest zawodnik M K S Krystian Olszta, który znowu został mistrzem Europy M M A dwa tysiące dwadzieścia. Gratulacje panie Krystianie i gratulacje M K S Lubartów. Tak trzymać. Co u ciebie?
U mnie dobry tydzień. Zaczynamy od tej pozycji, bo niech taki będzie cały następny tydzień.
Dokładnie.
I tutaj na wstępie urodziny gwiazdy siedemnastego listopada Anna Seniuk obchodziła urodziny kolejne, więc życzymy, dokładamy się do życzeń.
Ile lat?
stu lat życzeń.
Życzymy.
Życzymy.
Życzymy, życzymy. A propos rocznic. Kochani, dnia dwudziestego drugiego listopada to jest jedna z najważniejszych dat w historii naszego miasta. Tego bowiem dnia roku pańskiego tysiąc siedemset czterdziestego czwartego król August trzeci na prośbę ówczesnego właściciela miasta, księcia Pawła Karola Sanguszki, odnowił prawo miejskie, nadał miastu nowy herb, a przede wszystkim zmienił nazwę z Lewartów na Lubartów.
Z okazji tego, tego święta y, mamy pewne niespodzianki tutaj y, Urząd Miasta wraz ze Szkołą Muzyczną. No niestety to, co się dzieje na świecie, te, to brzydkie słowo na K,
Tudzież C.
tudzież yy, i kończąc się na S, żeby nie było niedomówień, okay. yy, uniemożliwiły nam <laughs> organizację yy, hucznych obchodów, a bardzo, bardzo, yy, bardzo chcieliśmy to naprawdę hucznie uczcić. Yy, dwudziestego drugiego listopada o godzinie szesnastej na profilu facebookowym Urzędu Miasta będą mogli Państwo śledzić na żywo koncert Społecznej Szkoły Muzycznej z Lubartowa. Wspaniali artyści, wspaniali muzycy. To będzie wyjątkowe wydarzenie i mamy nadzieję, że chociaż w ten sposób jakoś uczcimy te, te imieniny. No chcemy podkreślać takie ważne dla nas daty.
Ja zakładam sukienkę, szpilki, siadam na kanapie i oglądam.
A co będziesz do tego spożywała?
No to już znajdę coś dobrego. E, nie wiem, czy wiesz, ale życie Beaty Kozidrak znowu odzyskało swój smak.
Naprawdę?
Naprawdę, dokładnie. I tutaj możemy się dowiedzieć, że nie udawała, że była szczęśliwa bez tego jedynego. Nie straciła wiary, że go znajdzie. Czy wreszcie się udało? Jak myślisz?
Właśnie, kobiety, nie udawajcie. Znaczy, że jesteście szczęśliwe.
No tak, ale to ciąg dalszy zapraszamy do przeczytania, jak to się skończyło.
Beata Kozidrak jest bliska naszemu sercu, jest przecież Lubelanka.
Tak.
Prosto z Lublina. Co, jak to się skończyło?
Jak to się skończyło, no to właśnie doczytaj w dobrym tygodniu. Nie zdradzę może tutaj.
W, w ogóle, żeby Państwo mieli, mieli jasność, my się w ogóle przed programem nie przygotowujemy. I nie wiem, co Agnieszka zaznaczyła w swoich gazetach. Ona nie wie, co ja, więc to też jest dla nas jakiś element <laughs> zaskoczenia.
Niespodzianka.
zaskoczenia. Ma być naturalnie, bo my jesteśmy naturalni i, i na luzie, bez spinki. Słuchajcie, za dużo jest poważnych rzeczy dookoła nas, a my jesteśmy waszym promyczkiem w waszych polskich domach. Kochani, obchody Święta Niepodległości także były, były dosyć skromne, ale jednak podkreślenie tej, tej wagi tego, tego święta sto drugiej rocznicy odzyskania niepodległości rzeczywiście zostało zachowane na, na swój sposób, ale fajnie, że cały czas pamiętamy o tym najważniejszym, jednym z najważniejszych wydarzeń w historii naszego kraju.
No to ja tutaj jeszcze mam historię pod tytułem Edyta Górniak i czy odda serce góralowi.
O, mi też się gdzieś ten temat pojawił w którejś z gazet, ale
A to jeszcze w następnej będzie rozwinięcie, to czyli Edyta Górniak teraz króluje i góry, góry.
no... No ciekawe dlaczego. No, ostatnio popisała się niesamowitą wiedzą z, yy, z, na tematy wirusów i tematy geopolityczne także. Bardzo, bardzo uzdolniona e, artystka. A propos uzdolnionych artystów. Popatrz, jak przechodzę, ale nie w ogóle, w ogóle tego nie planowałem.
No bardzo płynnie, płynnie, nie.
Kapela Lubartowiacy znowu sukcesem jakim? Przeczytacie w Lubartowiaku i jest nowa płyta zespołu B U Jezu Ja. Zachęcamy do, do nabycia tej płyty. Zresztą ten zespół miał swoją live session. Naprawdę wyszło fajnie, więc myślę, że ta muzyka każdemu przypadnie do gustu.
To ja może trochę mniej muzycznie. Katarzyna Grochola, wnuki mogą więcej.
Największą dumą pisarki jest córka, którą nazywa lepszą wersją siebie. Uwielbia rozpieszczać jej dzieci. Dwa lata temu odnalazła też miłość życia.
O właśnie, o miłości się będziemy bardzo dużo mówić. No to takie są babcie, no, rozpieszczają.
Prawda. Wspaniale. A jakie ma marzenia? Bardzo dużo. Chciałaby na przykład zanurzyć się w Morzu Śródziemnym i żeby mój mąż dał się kiedyś namówić i spędzić tam ze mną miesiąc.
Ale zanurzyć w sensie cało, cała, całą?
Tego nie doprecyzowała. Ale rybki, kraby i ośmiornice będą jej towarzyszyć.
E... Wow, no to grubo. E... A propos grubo, <laughs> nie, to oczywiście nie będzie takiego przejścia, to już by była przesada. E... Lewart Lubartów, trzecia liga, zwycięstwo, remis i porażka. Pamiętasz, że się zakładaliśmy?
Pamiętam, no pamiętam, ale no niestety.
I okazuje się, że lepiej się znamy na kulturze niż na sporcie. Lewart Lubartów, Korona druga, Kielce jeden jeden, czyli ani ja nie wygram, ani ty.
Tak.
Hetman Zamość, Lewart Lubartów zero dwa, brawo. I Lewart Lubartów, Chełmianka Chełm zero dwa. No tutaj ten, ten taki zmiana wyników, ale no niestety nie na naszą korzyść. Trzymamy kciuki za, za dalszą rywalizację, panowie. Musimy się utrzymać.
Właśnie patrzę, co tu jeszcze jest takiego optymistycznego. A właśnie, dzień do, dobry tydzień ma nowy cykl. To ty jesteś ta dziewczyna. I teraz tutaj możemy się dowiedzieć, o kim śpiewał swoją piosenkę, znaczy swoją, Czesław Niemen, piosenkę do wiersza Tuwima.
O.
Okazuje się, że to była żona Juliana Tuwima właśnie, Stefania Marek.
Uuu, jakiś romansik?
Wiedziałeś?
Nie, no co ty.
Nie no, no romansik, no małżeństwo.
Ja z piosenek Czesława Niemena znam jedną, na pamięć, jest to Sen o Warszawie.
Mój tata ma dzwonek w telefonie taki.
No to już go lubię. E, Michał Wiśniewski, Dominika Tajner. Trzyma kciuki za byłego. Nie wiem, jak się przygotowuje do roli ojca, ale wiem, że, że się cieszy. Życzę mu wszystkiego, co najlepsze, stwierdziła Dominika, zapytana o zbliżające się narodziny piątego potomka byłego męża. Otrzyma imię Falco. Także, dobra.
Nie, no to tak, to, to ja mam teraz rewię.
Rewie.
Przejdźmy do rewii, tak?
Rewie mody.
Zdjęcie tygodnia Małgorzata Rozenek-Majdan. Mimo jesieni i pandemii młoda mama jest w nastroju perfekcyjnym, czyli wystarczy stanąć z balonami.
Perfekcyjna <laughs> pani domu w perfekcyjnym nastroju, bo ma balony.
Tak, kolorowe balony.
Super. E, chcą zatrudnić nianię. O kim mowa? O naszych polskich Beckhamach, czyli Robert i Anna Lewandowscy. Mają dwie córeczki, Laura i Klara. Klara to w ogóle imię, które mnie po prostu rozwala. E, na plus, absolutnie.
Ale na plus, tak? To moje trzecie imię.
No, jak trzecie?
No trzecie.
Masz trzy imiona?
A ty nie masz?
E, nie. E, e, kochani, chcą zatrudnić niańkę. Jest jeszcze szansa wyjechać do Niemiec za naprawdę dobrą kasę i opiekować się tymi dwoma słodziaszkami, tymi dzieciaczkami malutkimi. Za, już nie za złotówki, ale euraski.
Jest numer telefonu podany?
Nie, ale można się skontaktować przez menadżera, przez menadżera piłkarza. Edyta Górniak, to właśnie ten temat, o którym rozmawialiśmy. Sfinalizowała swoje biznesy i rozpoczyna nowy rozdział życia. Dla kogo znajdzie się w nim miejsce? Tu trochę nawiązując do tego, ja myślę, że dla Najmana, bo tutaj zauważyłem, że mają podobne zainteresowania i poglądy. Może pójdą w tym kierunku.
Kto wie, jak to się rozwinie. E, ja natomiast mam tutaj Andrzeja Grabowskiego.
Ferdek Kiepski.
No, romantyk. Jeszcze nigdy tak łagodnie nie patrzył na swoje życie.
I co, co wpłynęło na to?
Czyli e, e, poryw serca dopadł go rok temu.
Widzicie miłość. Ile miłość jest w stanie e, zrobić?
I wydał czwartą płytę razem z miłością życia.
No proszę. Miłość naprawdę może wszystko.
Bardzo pozytywna historia.
A propos miłości, kochani. E, Ryszard i Elżbieta Rębiszewscy, pan Lotto zrobił to z miłości. Popatrz, ile, ile razy to słowo nam się dzisiaj, e, dzisiaj pojawi.
Mm.
Nie sądził, że mógłby mieszkać w Hiszpanii, ale żona sprawiła, że zmienił zdanie. Ale kobiety mają siłę, siłę przebicia.
Nie da się ukryć.
Mariah Carey i Brian Tanaka, słuchajcie, międzynarodowe wieści, newsy, wezmą ślub za milion dolców. To nie jest najważniejsze, ale wiecie, co jest najważniejsze, co mi tak e, tutaj wpadło w oko? E, ta gwiazda ma lat pięćdziesiąt, a jej ukochany trzydzieści siedem. Dlaczego o tym mówię? Miłość nie zna granic. Każdy jest w stanie się zakochać w każdym. Nieważne od, e, są okoliczności, wiek, jakieś różnice. Miłość przezwycięży wszystko.
No bo jest ślepa.
O.
Ale Alicja Bachleda-Curuś chciałaby mieć teraz córeczkę.
Tak?
Już no ma synka, ale no ma syn, synka ma.
A co ma? Znaczy kogo? Aha.
A teraz by chciała córeczkę, ma nowego ukochanego, przeprowadziła się. No bo to jest ta od Colina Farrella, wiesz.
Okej, dobra, kumam. Tak, tak, rzeczywiście.
Mhm, to więc będzie córeczka.
E, dobrze. E, Rolnik szuka żony. Jest taki, taki program i e, w ogóle go nie oglądam. E, natomiast ciekawe wieści płyną z Gliznowa pod Lubieńcem. Uczestnik szóstej edycji Rolnik szuka żony Sławomir Banasia chce się żenić. Wybranką gospodarza i strażaka jest Ewelina. Wesoła brunetka napisała do niego po zakończeniu programu. W liście wyznała, że chce go poznać i spróbować życia we dwoje. I się udało. Jakie piękne.
Czyli do ciebie też można pisać listy po programie, tak?
Już raz prosiłem, że ktoś ze mną do kina poszedł i wiecie co?
Piszcie listy.
Foch.
Rafał Maślak, dla kogo się tak stara? I w końcu jest na swoim. I są drewniane podłogi, kamień wyłożony, ściany w łazience, duży taras, a wszystko dzięki kobiecie i dziecku.
Ale idziemy, w niebezpiecznym kierunku idziemy w tym przeglądzie prasy.
No, tak to się wszystko składa.
Maślak to ten, to ten model? Mister? To to? No.
Tak mi się zdaje.
Właśnie, kiedy jest kolejna edycja y, Mister Polonia? Bo...
Już ćwiczysz, tak?
Tak, ćwiczę, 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 w szczególności chodzenie po scenie, ale jeszcze ten.
No to powodzenia.
Yy, Marek Gwiazdowski, M I K. Miałem kiedyś przyjemność zapowiadać koncert zespołu M I K. To długa historia, kiedy się poznacie. Natomiast jubileusz został przełożony właśnie przez tą całą sytuację. Nie możemy świętować dwudziestolecia Marka Gwiazdowskiego. Przecież to jest artysta klasą, energią przewyższający wielu naszych rodzimych artystów. Panie Marku, nic straconego. Jeśli możemy pomóc w organizacji tego jubileuszu, to my się oczywiście piszemy.
Zapraszamy.
Chętnie, do Lubartowa.
Zawsze. Ja też nie oglądam e, e, Rolnik szuka żony, ale bardzo mnie zaciekawił, tak no.
Na pewno.
<clears throat> E, Paweł Bodzianny, wiecie, z tej ostatniej edycji.
Kojarzę.
Kojarzysz. No więc się okazało, że jednak to będzie ta i byli już na weselu.
Znaczy, no...
Razem. Znaczy nie swoim.
A, nie na swoim.
Nie na swoim, ale byli.
No to widzicie, czyli jest szansa na miłość, czy to, czy to jest, czy to miłość na wsi, czy miłość w mieście. Każdy ma, każdy ma szansę na miłość. To jest bardzo ciekawa historia Edyty Olszówki i Szymona Bobrowskiego. Przyznam szczerze, z ręką na sercu, że nie wiedziałem, że oni coś ze sobą kręcili. Pierwsza młodzieńcza miłość to szalone uczucie eksplodujące emocjami. Doświadczenia, jakich nigdy wcześniej się nie miało, sprawiają, że świat dosłownie staje na głowie. Tak właśnie było z nimi. Szymon Bobrowski zakochał się bez pamięci i po latach z nostalgią wspominał, że dla tej jedynej gotów był zrobić wszystko. Edyta Olszówka odwzajemniała to gorące uczucie, ale miała też inne priorytety. A gorycz rozstania również smakuje wówczas inaczej i na długo pozostawia w sercu głęboką ranę.
I jak to się skończyło? <clears throat>
No to, Aga, gdybym ja o wszystkim mówił, co tu przeczytałem, no to, to ludzie by nie kupowali prasy, tylko nas oglądali, kochani.
A wiesz, że Iga Świątek motocykl kupiła?
Tenisistka, która wygrała ostatni turniej.
Tak. Tak.
Yy.
Ale nie powiem, czy będzie na nim jeździć.
Dlaczego?
No, w rewi, w rewi. Odpowiedź.
Ale... My tak rzucamy, my tak rzucamy zanętę, yy, yy, rzucamy ten haczyk i... Yy, albo my dajemy yy, ludziom wędkę, a nie rybę. Kochani, my tylko zachęcamy was do czytania tej pracy, rzucamy pewne tematy, natomiast to od was zależy, czy je kupicie, ale myślę, że, myślę, że warto.
Tak.
I kolejny temat, kolejny temat dotyczący serca, Ewa Gawryluk.
Po raz pierwszy zwróciła na niego uwagę, przeglądając gazetę. O! <laughs> Zobaczyłam go na zdjęciu i pomyślałam, że to pewny siebie i zepsuty przez kobiety cwaniaczek, wyznała aktorka. Ale po obejrzeniu filmu Autoportret z kochanką, który był jego debiutem, zadzwoniła do młodszego o pięć lat kolegi z gratulacjami. Kiedy poznali się osobiście na przyjęciu wspólnego znajomego, zmieniła zdanie. Spotkaliśmy się twarzą w twarz i od razu poczułam, że pasujemy do siebie, dodała aktorka. O kim mowa? O Waldemarze Błaszczyku. Miłość, miłość, miłość.
Niesamowite. Miłość z gazety.
Nigdy nie wiesz, kiedy cię walnie.
E, lubisz rosół?
No, no, po imprezach tak.
A, no to unikaj kostek rosołowych, bo zawarte w nich konserwanty i wzmacniacze smaku mogą wywoływać ból głowy, żołądka lub bezsenność. Czyli stawiamy na naturalność, ekologię.
Mhm. O bez... Tak, oczywiście. O bezsenności będę też dzisiaj mówił. Aga, ten moment musiał w końcu przyjść. Twój znak zodiaku.
O, boję się. No ale dobra, biorę to.
Boję się, nie ma takiego znaku. Dawaj.
Strzelec.
Strzelec, strzelec. Żyjesz w dużym stresie. <laughs> Mi przykro.
<laughs> Zgadza się, no.
Radykalnie zmniejsz liczbę obowiązków. Nie, to głupi horoskop. E, ogólnie wszystko jest super, pracuj więcej.
Nie, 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 no, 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 no.
Ym...
Nie chciej podwyżki.
Jeśli próbujesz zerwać z nałogiem praco, pracoholizmu, to tego nie rób. <clears throat> Także te wnioski, wnioski czekają, wnioski czekają.
Sama przeczytam później.
Co teraz? A to cały czas rew jest?
No właśnie tak, ale to już chyba, chyba pora na, na coś innego.
Ja mam chwilę dla ciebie. E, kochani, mm, troszkę zdradzimy, a troszkę nie. Kupiliśmy chwilę dla ciebie, ponieważ miał się tam pojawić e, artykuł o Lubartowie, ale pojawi się chyba w kolejnym numerze.
Tak. Liczymy, że za tydzień będzie, tak?
Słuchajcie, oczywiście nie omieszkamy wam o tym opowiedzieć i zaprezentować ten artykuł. Ja a propos, a propos bezsenności, no bo słuchajcie, my nie tylko chcemy was bawić, radować, ale także chcemy was czegoś uczyć, chcemy wam coś doradzić. I tutaj doradzamy pewne drobne zmiany, które wpłyną na lepszy sen. Czasem wystarczy zadbać o higienę snu, by się wysypiać. Warto na przykład kupić wygodny materac, usunąć z sypialni głośno tykający zegar, czy zainstalować rolety, które zatrzymają światło docierające z ulicy. Trzeba wywietrzyć sypialnię, iść na spacer przed snem albo wziąć relaksującą kąpiel. Jeśli mimo takich zmian nadal nie sypiamy dobrze, trzeba pójść do lekarza. Dobrze sypiasz?
Tak, ja dobrze sypiam.
No.
Ale jeszcze lepiej, jak na kolację zjem sobie najsłynniejszego polskiego pierniczka. Jadłeś te z Torunia?
Z Torunia? Kiedyś, kiedyś.
Pier, pierniczki toruńskie są wypiekane od ponad siedmiuset lat. I dawniej uchodziły...
Ojej, a to są już czerstwe.
No ja jadłam te świeże.
A, okej. Okay. siedemset lat mają pierniki.
To więcej niż... Aha. To więcej niż Anna Seniuk.
No myślę, że kilka razy.
E, kochani, e, kolejna porada. E, gdy myję zęby, czasem krwawią mi dziąsła. Jak postępować, żebym nie miała takiego problemu? Musi e, pani myć zęby mimo krwawienia. Dobra, e, fantastyczna <laughs> rada. E, żeby rozruszyć szyję. E, szanowni Państwo, e, pandemia, czas, kiedy siedzimy dużo w domu, przed komputerem, praca zdalna, nauczanie zdalne, więc e, może nam tutaj szyja zaboleć, ale jest na to sposób. Siedząc, połóż dłoń na dłoń, dłoń na dłoni na klatce piersiowej, tuż przy szyi, tuż przy szyi. Staraj się dotknąć rąk brodą. Cały czas trzymaj proste plecy. Wytrzymaj w tej pozycji dziesięć sekund. Odchyl głowę maksymalnie do tyłu, wykonuj ćwiczenie przez trzy minuty. No to mówię, bo ja, mnie trzy minuty teraz nie ma.
Jak? <laughs> Czekaj, włączę stoper. To ja ci powiem, jak podkręcić metabolizm i chudnąć w tym czasie.
A, to nie dla mnie, ale czytaj.
Okej? Nie, no to po pierwsze dieta. To jest kluczowy element planu. Czyli nie starajmy się odchudzać, rezygnując z posiłków. Pasuje ci?
No skąd, ale...
Nie rezygnuj z posiłków. Po prostu, no nie rezygnuj.
A nie rezygnować. A, no i super.
Po drugie przyprawy. Czyli do gotowanych potraw możemy dodać odrobinę ostrych przypraw.
Uwielbiam, uwielbiam.
No ja też, czyli kurkuma, papryczka, czyli chrzan czy pieprz. Dodajemy.
Pasuje mi to.
No i po trzecie styl życia, czyli właśnie zadbajmy o odpowiednią ilość głębokiego snu.
Mm-hmm. Sen jest bardzo ważny.
Czyli tam już mamy.
Wszystko się zgadza. Mamy tutaj kompleksową informację dla Państwa. Naturalne mikstury zastąpił balsam. Mamy tutaj przepis na wspaniały, wspaniałą miksturę, która ujędrni skórę nóg. Rozpuść po dwie łyżki wosku pszczelego i oleju kokosowego. Wrzuć sześć gałązek bazylii, gotuj na małym ogniu pięć minut. Zostaw pod przykryciem na piętnaście minut. Bazylię usuń, masę ubij mikserem, wstaw do lodówki, by stężała. Tak się zastanawiam, że może wyglądać podobnie jak masło, więc żeby tylko nikomu Państwa nie przyszło do głowy, żebyście się Państwo nie pomylili i nie wzięli do kanapek kremu na nogi.
Mhm. No ale bazylia tam, masło, bazylia. E, wiesz, że informatyk też człowiek? Naprawdę.
Niemożliwe.
E, nie, pani Ewa, lat pięćdziesiąt osiem, miała awarię komputera. Nie lubiłam pana Jaromira, dopóki go nie poznała. Trudno rozmawia się z mrukiem. Ale wreszcie znalazła na to sposób. Wiesz jaki?
Nie.
Nakarmiła go drożdżówkami.
O, słodka historia. E, przez żołądek do serca. E, a propos słodkich historii. Pani Marta z Andrychowa napisała historię. Muszę ją Państwu przeczytać. Przeczytam to dosyć sprawnie, żeby tutaj e, zachować tempo tego programu.
Telefon mi zdechł, wściekła, wściekał się od rana, a mój mąż. Nie mów tak, jakby to był pies czy kot. Poprosiłem ze względu na obecność naszego pięcioletniego synka. Skoro zdech, to zdech. I to akurat dziś, gdy mam tyle do załatwienia. Nerwy mu puszczały. Wyjął kartę z nieczynnego telefonu i wybiegł do pracy. Po południu <laughs> Marek wrócił z kolegą, który zna się na telefonach, poprosił go o cenę uszkodzenia, tylko że telefonu nigdzie nie było. Szlag by, tro, by to trafił. Motyla noga! Mąż nie przebierał w słowach, bo poszukiwania nic nie dały. W ogródku telefon! Nagle odezwał się nasz Adaś. Adaś jest bohaterami tej historii. Tata mówił, że jest zdechnięty. Jak kotek cioci Asi zdechł, to też miał pogrzeb. Wyznał synek i pokazał, gdzie zakopał telefon. Marek pokiwał tylko głową i przyznał mi rację, że musi jeszcze bardziej uważać na to, co głośno <laughs> mówi przy Adasiu. <laughs> Także wiecie,
No trzeba uważać, co się gdzie mówi, komu, tak.
trzeba uważać, tak. Tu jest przewodnik po Karlowych Wargach, Warach. E, bardzo, bardzo fajne, fajne, e, fajne miasto. Natomiast jeszcze mam jeden temat bardzo ciekawy. Tu mi gdzieś umknął. O jest, widzę, że już mam zaznaczone. Horoskop.
To może tutaj jest lepszy, może mi tu przeczytać do końca.
Tutaj musi być lepszy. Strzelec, tak? Przed tobą ważne decyzje. Zanim je podejmiesz, uspokój się i dokładnie przemyśl, co chcesz osiągnąć.
Okej.
I ostatnia rzecz, szanowni państwo, w tym przeglądzie prasy, historia, która zwaliła mi z nóg. Nie mogłem przestać się śmiać chyba przez dwadzieścia minut. Wy na pewno również przed monitorami, przed telewizorami także padniecie ze śmiechu, będziecie się tarzać.
Jak zacznę ja się tak śmiać, to wybaczcie.
Na bazarku przy <laughs> warzywniaku spotkałem kolegę. Obaj byliśmy niemiło zaskoczeni wysokimi cenami warzyw. Mam kupić pietruszkę. Według mojej żony wspaniale podkreśla smak potraw. Ale za takie pieniądze narzekałem. Pomyśl o mnie, stwierdził Paweł. Ty i tak masz lepiej. Płaczesz tylko przy płaceniu. A ja, jako wielbiciel cebuli, cebuli, najpierw płaczę, kiedy kupuję, a potem kiedy kroję. Tak się śmiałem, że musiałem wyjść z kolejki. <laughs> Wróciłem dopiero, gdy się uspokoiłem. Pan Radek, pan Radek z Suwałk. I tu jest zdjęcie. To ja. Szanowni Państwo, po, tak, pana, pana, pana Radka.
Pozdrawiamy.
A to byliśmy my. Agnieszka Karpińska.
I Adam Kościańczuk.
Przegląd prasy, szybki, dynamiczny, jak dynamiczne jest życie gwiazd show biznesu, o których dzisiaj rozmawialiśmy. To pierwsza część programu. Za chwilę wracamy do Państwa z drugą częścią, a będzie nią...
Niespodzianka.
Zapraszamy. Szanowni Państwo, wiemy, do, docierają do nas informacje, że oglądają nas ludzie z całej Polski.
Tak jest.
I tutaj jest jedna z naszych propozycji, żeby um, cały czas odświeżać ten format, jest prognoza pogody, którą dzisiaj Państwu e, przedstawimy. Nasza pogodynka, Agnieszka.
I nasz pogodynek Adam.
Tak, ja będę rysował. Nie mam o tym zielonego pojęcia, ale właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Na plastykę, jak chodziłem do szkoły podstawowej, wszystkie rysunki robiła mi mama, żeby tylko przepchnąć mnie przez tą plastykę.
Pozdrawiamy mamę.
Bardzo, pani Marysiu. <laughs> Yy, dobra, no lecimy, lecimy z prognozą pogody.
No dobrze.
Co nas czeka w najbliższy weekend? Aguś.
Tak, no to mieszkańcy Szczecina muszą przygotować swoje parasolki, gdyż przewiduje się nieduże opady deszczu.
Szczecin. Parasolka. Nieduże opady.
Deszczu.
Mm, smutne opady.
Ale tam będzie też najsie-, naj, najcieplej, po sześć stopni.
Sześć. Ha!
Pozostała, pozostały rejon Polski będzie wyszukiwał słoneczka za chmurek.
Oho. <laughs> Słoneczko. Który? Czy cała Polska?
Pozostały rejon.
No to ten słoneczko.
Za chmurek.
Aha. To nie będzie tak dynamicznie, jak zakładaliśmy, <laughs> ale to jest nasz pierwszy raz. I chmur, zielone chmurki.
Tak. Zielone, aha.
<laughs> Bo smoki, te sprawy. Dobra, co dalej?
Dobrze, no to teraz niedziela.
A, to była sobota. Czyli tak, czyli to Szczecin taka, tak ho, tak średnio, ale reszta w miarę okej.
No to była sobota.
A temperatura?
Tak, i yy, no to maksymalnie sześć, ale poniżej zera nie spadnie. Także w miarę.
No to duża rozbieżność <laughs> zero przecinek sześć. Dobra.
No i w niedzielę te chmurki, te chmurki przejdą nad rejon północnej Polski do środkowej.
Niedziela. Te. Mhm. No, tak przejdą.
No tak, tak.
Z kątem dziewięćdziesiąt stopni, bo to mądre chmurki, takie nie humanistyczne, tylko takie y, umysły ścisłe te chmurki.
Dobrze, a tutaj dalej będziemy wyszukiwać słoneczka za chmurek.
Czyli tu też słoneczka. Tu i one tu będzie się ciągnęło i troszkę tu będzie chmurki.
Tak.
I tu trochę też chmurka. Znaczy słoneczko, tu troszkę chmurki, troszkę będzie deszczyk. A co u nas?
<clears throat> No u nas będzie słoneczko za chmurki, ale tak, tak od, tutaj od środkowej części Polski do zachodniej będzie osiem stopni, będzie najcieplej.
Tak. osiem stopni. A tutaj u nas?
A tutaj u nas to będzie dużo słońca.
No ale coś, no tak nikt nie dostanie. Dużo słońca, ale... I to jest prognoza po prostu z NASA. Dostaliśmy taką, patrzcie, na wschodzie Wisła, Wisła dzieli kraj tylko, tylko fizycznie, nie mentalnie, ponieważ my wszyscy jesteśmy jak jedna rodzina. Śpiewał taki zespół, aczkolwiek to tylko na, na wschodzie będzie słoneczko w, w ten weekend. No i fajnie tu, tak jak widzicie doskonale, sześć stopni będzie tylko tutaj w sobotę, tu w niedzielę będzie troszkę słoneczka, trochę chmurek. Tu chmurki przejdą dziewięćdziesiąt stopni na tą część, na tą część Polski i tu sobota, słoneczko za chmurkami. Szanowni Państwo, no mamy nadzieję, że mm, dzięki nam możecie sobie teraz zaplanować jakieś aktywności na weekend i skoro doskonale wiecie, jaka będzie pogoda, mamy nadzieję, że dobrze tutaj e, pomogliśmy Państwu e, obrać drogę, co będziecie w weekend robić.
Myślę, że ta mapa jest tak czytelna, że wszystko jasne.
Zróbcie screeny, zróbcie zdjęcia i możecie śmiało z tą prognozą pogody i jechać na weekend.
I wyjść na spacer.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.